Wprawdzie oficjalna premiera i promocja książki profesora doktora habilitowanego Andrzeja Chwalby miała miejsce w Krakowie, nic nie przeszkadzało, aby zorganizować podobną w Przemyślu. Gospodarzem spotkania była Wyższa Szkoła Wschodnioeuropejska. Nie zgadzam się z tytułem książki, takimi słowami rozpoczął spotkanie promujące książkę profesora doktora habilitowanego Andrzeja Chwalby Samobójstwo Europy, Wielka Wojna tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście, prorektor P W S W doktor Stanisław Stępień w auli przemyskiej uczelni. Myślę, że pierwsza wojna światowa nie była samobójstwem Europy, ale jej narodzinami, dodał. Ciekawy spór pomiędzy dwoma naukowcami zdominował spotkanie. Książka dotyczy pierwszej wojny światowej, jest napisana znakomitym językiem i jest publikacją popularno-naukową, choć ma znamiona bardzo drobiazgowego dokumentu. Książka w tym wydaniu jest plonem pięcioletniej pracy profesora Chwalby. Wypełniona po brzegi aula uczelni młodzieżą przemyskich i przeworskich szkół była świadkiem sporu naukowców, wśród których był również były rektor Państwowej Wyższej Szkoły Wschodnioeuropejskiej, profesor doktor habilitowany Jan Draus, który skłaniał się ku stwierdzeniu trafności tytułu książki. Taki zestaw zaproszonych gości dawał gwarancję dobrze spożytkowanego czasu. Rzadko kiedy młodzi ludzie mają okazję uczestniczyć w takim wydarzeniu, dlatego tym większe brawa dla uczelni, że umożliwiła im taką lekcję historii.
Rzadko się zdarza, żeby ta zresztą przepiękna aula no, znakomitej szkoły przemyskiej była, była prawie no, w stu procentach pełna, no to ponad, ponad dwieście osób, to, to, to rzeczywiście może cieszyć, ale to byłoby niemożliwe, gdyby nie <clears throat> serdeczność ze strony dyrekcji szkół przemyskich, Przeworska również i nauczycieli, którzy, którzy uznali, że warto rozmawiać o czymś, co jest fundamentem współczesnej Europy. I nie zrozumiemy polityki europejskiej, nie zrozumiemy polityki mocarstw i zachowań mocarstw świata dzisiaj, nie rozumiewszy tego, co się działo w latach czternaście osiemnaście, czyli czasów Wielkiej Wojny. Jedno jest z drugim w sposób organiczny związane. I młodzi to sądzę zaczęli rozumieć, bo z reakcji pytań wynikało, że oni tą prawdę dobrze poznali.
Tytuł książki nie był pomysłem profesora, to pomysł przejęty od intelektualistów europejskich, ponieważ ta wojna miała trwać tylko kilka miesięcy i być bezbolesna dla ludności.
To nie jest to pomysł autora. Spotkałem takie informacje i takie przekonanie w materiałach źródłowych z roku szesnastego, siedemnastego, zwłaszcza osiemnastego. Powszechnie pod koniec wojny mówiono, że Europa postradała zmysły, że Europa popełniła samobójstwo. Także ludzie, świadkowie tego, co się wówczas wydarzyło, tak to oceniali. Ja przeglądając zasoby źródłowe no, różnych państw i, i archiwów i bibliotek zrozumiałem, że oni mają rację. Że Europa, która tak długo pracowała na to, żeby być tak wielka i panować całym światem, <clears throat> może się z tym zgadzać, nie zgadzać, że akurat w ten sposób osiągnęła taki sukces, że Europa od tego momentu, od pierwszej wojny światowej, stopniowo odgrywa coraz mniejszą rolę w świecie, a również nawet w samej Europie. Bo nawet w Europie pojawiają się siły, choćby Amerykanie, a nie tylko, nie tylko, którzy mają coraz większy udział w polityce europejskiej. Mocarstwa kiedyś światowe, jak Anglia czy Francja były mocarstwami światowymi, są tylko w tej chwili mocarstwami regionalnymi. I mówię, początek tego zaczyna się właśnie wówczas. I to, o czym była dzisiaj mowa, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Francuzi mówili, nie będziemy umierali, umierali za Warszawę, nie będziemy umierali za Gdańsk. Później mówili, nie, nie będziemy umierali za Paryż. To miało miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy Francuzi no, masowo poddawali się do niewoli. Francuzi się nie chcieli bić. Idee pacyfistyczne ogarnęły Francję, Belgię, również w jakimś stopniu Wielką Brytanię. I do dzisiaj Europa jest pacyfistyczna. Europa wyciągnęła wnioski z dwóch wojen. Europa nie chce zabijać. Europa wybiera pokój za wszelką cenę, a pokój za wszelką cenę to jest następstwo pierwszej wojny światowej.
Książka profesora doktora habilitowanego Andrzeja Chwalby Samobójstwo Europy – Wielka wojna tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście, która ukazała się nakładem Wydawnictwa Literackiego, miała swoją rynkową premierę trzydziestego stycznia. Jej autor, pracownik naukowy Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, od dwa tysiące piątego roku związany jest również z Państwową Wyższą Szkołą Wschodnioeuropejską w Przemyślu. Jego staraniem od przyszłego roku akademickiego zacznie w P W S W w Przemyślu funkcjonować nowy kierunek antropologia historyczna.